Dzień dobry, witam wszystkich moich obserwujących i osoby, które odwiedziły mój kanał. Miałem nagrywać i informować Państwa, jak się czuję. No trochę to zaniedbałem, przepraszam. Nagrywam w sumie trzeci film, bo pierwszy mi się zawiesił, a drugi taki jąkałem, więc mam nadzieję, że trzeci będzie już do trzech razy sztuka. Więc jestem dwadzieścia dwa miesiące po operacji kręgosłupa lędźwiowego. Nie będę mówił tych wszystkich szczegółów, bo są na poprzednich filmach. Jak poświęcicie chwilkę, to tam spokojnie się dowiecie co i jak. Wszystko u mnie w porządku. Nie bolą mnie plecy, cieszę się życiem, funkcjonuję normalnie, pracuję, ćwiczę, spaceruję, biegam. Znaczy dwa dni temu pięć kilometrów przebiegłem. Na rowerze jeżdżę też jakieś tam dystanse do dwudziestu kilometrów. No nie skaczę na bungee, więc i na rolkach nie byłem jeszcze, żałuję, bo tak lubiłem jeździć na rolki, więc trochę się boję, że się wywrócę, żebym na tyłek nie upadł. Ale muszę spróbować. Więc po operacji praktycznie w te dwadzieścia dwa miesiące jest ok. Jest normalnie, normalnie funkcjonuje. Nawet tak z ciekawości, tu Państwu mam taki zegarek, mierzy kroki. Mam średnią z ostatnich siedmiu dni trzynaście tysięcy dziewięćdziesiąt jeden kroków, czyli jakieś tam jedenaście kilometrów plus minus, więc dosyć dużo. Co drugi dzień siłownia, już w domu mniej ćwiczę. W domu teraz bardziej się rozciągam, roluję, otwieram miednicę, takie bardziej stretching, taki stretching. Czy jakieś błędy bym mógł powiedzieć, które popełniłem, to wydaje mi się, że przez pierwszy rok za intensywnie ćwiczyłem, tak mogłem troszeczkę gdzieś tam przedłużyć tą rekonwalescencję, chociaż lekarz, który mnie operował, bo byłem w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czwartym i piątym na rezonansie, jak porównywał, porównywał ten rysu-, ten, to mówi, że mocno to jest obudowane mięśniami. Nie w sensie, nie, że jestem taki ten, tylko no, tkanki tłuszczowej mam mało i dużo mięśni. Wagę utrzymuję tą samą, osiemdziesiąt osiem kilogramów. I z negatywnych rzeczy to w pewnym momencie znowu zacząłem te fora internetowe śledzić, jakieś w ogóle grupy, stabilizacja, operacje i tak. Jak ktoś nie musi, to niech tego nie robi, nie? Naprawdę. Ja potem miałem problem z takim, że już co mnie zabolało, to zabolało w sensie takie cykliczne przy jakimś tam zmęczeniu organizmu, to już widziałem u siebie śruby, operacje i wózek inwalidzki, nie? No, totalnie mi to siadło i długo się z tego jak gdyby odkręcałem to, tak powiedzmy, więc nie polecam. Wiadomo, że są różne przypadki.
Ale nie szukajcie tam, pomo- znaczy może pomocy możecie szukać, ale nie szukajcie tam jeden do jednego, że każdy będzie tak samo i tak dalej. Nie? Na przykład u mnie widać na kanale były osoby, które się poddały operacji, bo pisały tam, że są przed i już albo za chwilę będą, albo i tak dalej. I na przykład jak widać, no nikt nie napisał, że o Jezu, stary, jest o wiele gorzej niż przed operacją. Jeden pan napisał tam, że żałuje operacji czy jakiegoś tam zabiegu, ale on napisał, że miał wybuchowe pęknięcie kręgu, nie? To, to, to jest w ogóle, wiecie, to tak jak jest krąg, krąg i dysk, no to ten krąg pęka po prostu, nie? Że to nie, że dysk nawet uciska na przepuklinę, tylko jak ja miałem przepuklinę, która uciska na nerw, no potem powiedzmy to jest ta stabilizacja, czyli połączenie dwóch poziomów, no miał wybuch mu, no pękł mu dosłownie tak w elementy, bo to jest tak kompresyjne pęknięcie, nie? I to tak jakby porównać, że ja miałem, ja strzelałem z procy, ten kto miał stabilizację to strzelał z wiatrówki, a on strzelał z armaty albo już nawet z bomby atomowej, więc to, to jest naprawdę, to tego nie ma co porównywać. I, i, i nikt z, z tych moich tam obserwujących, no, no obserwujących, no ty, tutaj towarzyszy kanału nie napisał, że, że żałuje albo że jest o wiele gorzej, nie? No, ludzie piszą różne rzeczy w internecie, przeważnie no, piszą ci, co są niezadowoleni. Ja zacząłem to czytać i to był duży błąd, więc jeżeli was mogę to prosić, nie idźcie tą drogą, bo ja naprawdę potem sfiksowałem trochę, ale już tak jest okej. Więc nie, mówię, trzy filmy, to jest trzeci, mam nadzieję, że nie, nie będę powtarzał przez przypadek tego, tego, co było od początku. Podróżuję, latam samolotem, samochodem, nawet długie trasy, oczywiście z przerwami, spacery, rower, wyjścia z żoną, siłownia, no wszystko, tak naprawdę wszystko i, i się cieszę. To mówię, z jedynych dwóch minusów to, to mówię, to, to czytanie w internecie i drugie, troszeczkę za długo, taki bałem się tego skrętu, takich tych, tych lędźwiowych elementów i nabrałem takiej sztywności, ale to idzie wypracować yy, tym w domu, czyli ćwiczeniami, na zasadzie rozciąganiem, otwieraniem miednicy i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, no bo jak wspominałem, byłem na kontroli, lekarz powiedział, że jest elegancko, że te nerwy, które były uciśnięte, już nie są uciśnięte. Pokażę potem, bo mam te, mam te wszystkie badania, już nauczyłem się ich nawet odczytywać, w sensie, że te rezonanse wiem, jak to odczytywać. No. Jako amator oczywiście. Znaczy nie będę wam odczytywał, <laughs> słuchajcie, nie będę wam odczytywał, ale no już mniej więcej kumam, o co chodzi. I że widać dużą przemianę, tak? Bo mam te płytki co, co, co rok od momentu przepukliny, już w przyszłym roku chyba nie robię. No. Pewnie zrobię, bo jestem hipochondrykiem. I mówi, widać te mięśnie, widać to, to. I też muszę mieć świadomość i wszyscy, którzy się operowali, że ten sygnał nerwowy może być zakłócony. On też mi tak powiedział, to nie jest tak jak wyrwiemy zęba czy cokolwiek, że no tam już jakaś może być degradacja, nie, tego nerwu, ale no mówił, u mnie to jest okej.
No to z tych zżałowanych tych to dwie te rzeczy, które żałuję, których nie żałuję. No to, że zrobiłem operację, bo naprawdę jest okej, jest, jest okej. I mówię, są takie etapy, że gdzieś tam je, ale to już wspominałem w poprzednich filmach, bo boli, ale to jest jeden do jeden w skali do dziesięciu, może tam dwa, wezmę ibuprofen, jeden w sensie czterysta miligramów albo Diclo Duo Combi, to tam bodajże jest siedemdziesiąt pięć miligramów diklofenaku, diklofenaku, diklo, o, diklofen, no wiadomo, diklaku, przepraszam. No to to jest tam dawka taka, że no nie mówię jak tiktaki, no ale to no, normalna dawka taka jest, nie? Okej. No dobra. Czyli jestem szczęśliwy i, i jeżeli nie chciałbym kogoś tak na zasadzie, że polecam i tak dalej. Ja jestem bardzo zadowolony i, i, i myślę, że osoby, które tutaj też miały kontakt, to no nie odzywają się, nie piszą, ale jakby ktoś był niezadowolony, to by pewnie napisał mi na kanale, że no stary, no słabo wyszło i tak dalej. No zdarza się, ale mówię, na dzień dzisiejszy poza tym panem, kto miał, któremu pękł krąg cały, no to, a to nie, to nie jest w ogóle, tego się nie, to nie jest przepuklina, to jest całkiem coś innego w ogóle. No to raczej piszą ludzie, pisali, że jest okej, że ten ból zszedł. No i no to trochę trzeba tam odczekać. No ja tam mówię, gdzieś około roku do dwóch, do półtora roku miałem takie tam jakieś przeboje, ale to mówię, to, to bardziej bym chyba dozwalał na regenerację nerwów i prze, prze, prze tych impulsów nerwowych. To nie było w ogóle, nie stałem nawet, nie staliśmy, w sensie ja i moja noga i mój <laughs> nerw i kręgosłup nawet nie staliśmy, no nie wiem, no to kilometr od tego, co było w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to, to w ogóle nie była ziemia, nie? Więc cisnę dalej, ćwiczę, cisnę dalej, pilnuję diety, yy, wagi, znaczy ja zawsze byłem raczej szczupły, więc nie mam problemu. Co do wagi, polecam, bo chłopak, którego byłem operowany, on miał tą stabilizację, schudł teraz, bo taki był troszeczkę przy kości i w ogóle, po, znaczy nie był tęż, ten, tylko taki był większy, nie? Znaczy taki, no, po, po, pozdrawiam Cię, Seweryn, jakbyś obejrzał to jakimś cudem. I pisał, że dziewięć kilo schudł, gra w piłkę i mówi, że o wiele lepiej, nie? Czyli te kilogramy to jest jednak nad, nadwaga jakaś tam, no to, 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 to jak ktoś ma problemy z kręgosłupem, czy jakieś nawet początki, to bym zaczął od tego, nie? Żeby schudnąć troszeczkę i no, wprowadzić te ćwiczenia. Ćwiczenia chcę mówić, jest tego multum na internecie i zdrowym rozsądkiem można sobie naprawdę porobić tak powolutku. A teraz wam Państwu pokażę, tylko to przełączę. Jestem w, tym, w tych internetach najlepszy. O, dobra. Dobra, to jest, jak widać, tutaj zamazałem moje dane prywatne. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Moment taki najgorszy go bólu. I to jest ta moja przepuklina tu, tutaj.
To jest, to jest rdzeń kręgowy. Tutaj od chyba L cztery, L trzy, L cztery, L pięć, L cztery, L trzy, L dwa. I tu się zaczyna ten ogon koński. To są, idą, idą nerwy. I to był ten ucisk na nerw. Bach. A to jest dwa tysiące dwudziesty piąty w maj. I to jest to. Może wydawać się nieduże, ale uwierzcie Państwo, że ta kulka tutaj, a ta kulka tutaj mi zrobiła zasadniczą różnicę. To jest, yy, to jest jak gdyby w pionie. No to jeszcze jest jedna przepuklina. No ale już tam żyć trzeba, nie? Ok, i to jest poprzeczny. O, to tu mamy, to jest dwa tysiące piąty, to jest kanał i to jest rdzeń kręgowy, odbija się światło, rdzeń kręgowy. Tu jest ten delikatny, delikatne wybrzuszenie, bo to jest odwrotnie, miałem po prawej stronie, ale rezonans pokazuje odwrotnie, czyli prawą, prawa jest lewą jak gdyby stroną, czyli tutaj, a tu był ten, tu był, tu był ten ucisk całościowy. Też wydaje się, że nie, niewiele. Mniej więcej kąt jest ten sam złapany, musiałbym, musiałbym zobaczyć, ale chyba jest ten sam kąt złapany. A tu jest, tu jest ten ucisk. A to wszystko to jest, to jest nasz rdzeń kręgowy. O, to tak z ciekawości, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Te białe elementy to jest tłuszcz. To są akurat moje pośladki. To są, to są, to są mięśnie. O, to porównajmy. Akurat pośladków to za dużo nie ćwiczyłem, no ale okej. No to są mięśnie. No mógłbym tam pokazać e, tą zabudowę. I, i, i tak to wygląda. Już przekręcę. Jak ktoś będzie tam sobie chciał, to sobie wtedy zastopuje i zobaczy, e, jak to wyglądało u mnie. Jak są jakieś pytania, to proszę o wiadomości i tam w sensie to takie podpisy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję zawsze za jakiś komentarz, że komuś pomogłem, czy go tam podtrzymałem na duchu, czy tak się poczuł lepiej, bo to było moje założenie. Tutaj nie chciałem zarabiać w internecie, chociaż mam sześć tysięcy wyświetleń i dwieście pięćdziesiąt pięć obserwujących, więc ja jestem poważnym influencerem, czy tam instagramerem, nie, youtuberem, przepraszam. Więc yy, dziękuję. Jeżeli będziecie chcieli, to pewnie nagram za jakiś czas film, ale mówię, no ja, przepraszam, tak zerkam, żeby tutaj też za dużo nie, nie, nie tego filmu nie było. Ja jestem zadowolony, jestem szczęśliwy. Jedynym błędem to było oglądanie tych y, forów, w internecie, w sensie na, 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 na Facebooku i mogą troszeczkę być bardziej elastyczni, jeżeli chodzi o, o takie, po jakimś czasie, no wiadomo, że nie na początku, bardziej być elastyczny. Dbajcie o siebie, ćwiczcie, nie poddawajcie się, a jeżeli ktoś Wam proponuje operację, neurochirurg jeden czy drugi, nie bójcie się, naprawdę nie bójcie się, bo chyba nie ma czego się, znaczy nie ma czego, moim zdaniem się nie ma czego bać. Ja bym sobie nie wyobrażał życia w tamtym bólu do dzisiaj, nie? To myślę, że to, to nie, nie jest jak gdyby do wytrzymania. To, co mnie spotka w przyszłości, nie wiem. Liczę, że tymi ćwiczeniami, zdrowym stylem życia mm, będę jak gdyby odporny na to, a jak będzie trzeba, znaczy jak będzie, jak będzie taka sytuacja, że się, nie wiem, będzie trzeba tam, tam zrobić stabilizację, no to trudno, to zrobię, no i będę ćwiczył dalej. I właśnie to jest też jeszcze ważna rzecz, że nawet jeżeli by któryś z Państwa, czy nawet ja miał w przyszłości mieć zabieg albo operację, to to, co sobie teraz wypracujemy, te mięśnie, ten szkielet mięśniowy i tak dalej, tą, tą otulinę tych, powiedzmy, tego kręgosłupa w dużym uproszczeniu, to jest tylko na plus, nie? To jest tylko na, na plus, więc yy, nie pójdzie na zmarnowane. To nie jest tak, że o Jezu, kolejna operacja i to, co ćwiczyłem, to już ten. To, to jest, przyspieszy regenerację i tak naprawdę będziecie lżej znosili cokolwiek innego. No to pozdrawiam serdecznie, pewnie do kolejnego filmu i trzymam za wszystkich kciuki, żeby było ok i cieszcie się życiem. Pozdrawiam serdecznie.